Cześć, jestem Weronika, czytam z energii, z przestrzeni i zajmuję się między innymi też numerologią. I to, o czym chcę pogadać w tym filmiku, to jest właśnie nowy rok numerologiczny dwa tysiące dwudziesty drugi, który rozpoczął swoje już działanie we wrześniu tego roku, czyli dwa tysiące dwudziestego pierwszego. I teraz będzie tak, że wibracja, energia roku dwa tysiące dwudziestego drugiego rozpoczęła już swoje działanie we wrześniu tego roku. I ono będzie się rozkręcało do końca grudnia, tak żeby pierwszego stycznia już wejść pełną parą. Więc tak, rok dwa tysiące dwudziesty drugi jest pod wibracji szóstki, bo dwa plus dwa plus dwa daje nam sześć. I o czym jest właśnie ta szóstka w numerologii? Szóstka to między innymi miłość, harmonia, dobro rodzinne, rodzinne i bezpieczeństwo, spokój. Tym jest szóstka. I ta szóstka będzie bardziej działała globalnie, bo indywidualnie to już jest zależne od drogi życia, ale o tym powiem później. Więc szóstka, ten rok numerologiczny numer sześć. Globalnie, jak będzie wyglądał, jaka jest prognoza? Będzie to przede wszystkim rok narodziny i myślę, że politycznie i będzie widać ten trend na oparty o wartościach rodzinnych, rodzina, rodzina jest najważniejsza, rok na rodzinę. E, mogą być rzucane takie hasła i to będzie dosyć modne. Też będzie to można zobaczyć właśnie na arenie międzynarodowej. Z tym, że tu będzie bardziej chodziło o bezpieczeństwo. Że, że my Polacy jako rodzina, nie wiem, na przykład Francuzi jako jedna rodzina, e, i to będzie też jako, brane jako wartość rodziny globalnie. Więc dalej będzie tendencja wzrostowa, że musimy chronić swoją rodzinę, dbać o bezpieczeństwo. E, więc będzie się ten temat rozkręcał, co się rozpoczął w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, nie, między innymi właściwie ostatnio, w ostatnim czasie. Mm. Szóstka. To też sprawy uczuciowe, emocje, rodzina. Będzie się dużo działo emocjonalnie, na globalnie. Będzie, będziemy do siebie dopuszczać te emocje, te uczucia, które były chowane przez wiele lat i ta tendencja będzie wzrastać. Ale w tym roku może być tak emocjonalnie, ale tak bardziej do środka, bo dwa tysiące dwudziesty pierwszy jest pod wibracją pięć. I jak w zeszłym roku na jesień właśnie wchodziła, wchodziła już wibracja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, już we wrześniu dwa tysiące dwudziestego, dwutysięcznego, już we wrześniu dwa tysiące dwudziestego roku, To było widać już w październiku, strajki kobiet. To jest właśnie piątka, to jest ten zryw. Wolność. Mm, dużo się dzieje, zmiana sto osiemdziesiąt stopni. To był właśnie o tym był rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. I, a dwa tysiące dwudziesty drugi będzie właśnie o tej emocjonalności w nas. Nie tyle co na zewnątrz, bo szóstka jest bardziej do wnętrza, do swojego serca, do swoich uczuć i emocji. I tu myślę, że dwudziesty drugi będzie zdecydowanie bardziej stabilniejszym rokiem niż lata poprzednie. W roku dwa tysiące dwudziestym drugim jest też yy, dosyć mocno ukryty ważn-, ukryta ważność kontaktu międzynarodowego. I to tak jak w latach poprzednich, tam dwa tysiące dwudziesty, dwa tysiące dwudziesty pierwszy, dwa tysiące dwudziesty drugi to też się powtarza. Więc jeszcze dalej to, co globalnie, będzie miało na nas wpływ i pytanie teraz, czy to, co się dzieje globalnie, idzie dla dobra ludzkości, no czy właśnie wręcz przeciwnie, idzie to w drugą stronę. I moja rada na to jest taka, aby zająć się sobą. Zająć się sobą, bo szóstka to jest miłość, to jest rodzina, harmonia. Harmonii nie odnajdziemy na zewnątrz, harmonię odnajdziemy w sobie i właśnie przyszła mi taka informacja, że jedna z przewodnich myśli na rok dwa tysiące dwudziesty drugi to jest to, na czym skupiasz uwagę, rośnie. I jeśli my skupimy się na sobie, na swoim wnętrzu i na swoim spokoju, to to będzie wzrastać i to będzie sprawiało, że będziemy szli w dobrą stronę. <laughs> Bo jeśli będziemy się skup- jeśli będziemy się skupiać na tym, co się dzieje na zewnątrz, w telewizji, to my to wzmacniamy i będzie tego zdecydowanie więcej. A przecież nie tego chcemy. My chcemy, my już chcemy spokoju, my już chcemy normalnie i dobrze żyć, więc to, na czym skupiasz uwagę, rośnie. Więc wybierz świadomie to, na czym skupiasz uwagę, bo to rośnie. Obrazując, skupiasz się na problemie, problem rośnie, urasta do dużych rozmiarów i to cię przytłacza. Rozwiązanie. Skup się na rozwiązaniu. Jeśli skupisz się na rozwiązaniu, to problem zrobi się o taki. Rozwiązanie takie.
E, o czym jeszcze będzie ten rok dwa tysiące dwudziesty drugi? Temat. Odkrywanie nowego. I w roku dwa tysiące dwudziestym drugim będzie, będziemy zauważać, że muszą odejść stare schematy. Stare schematy, sposoby zarabiania pieniędzy, stare sposoby, na czym była oparta gospodarka kraju, świata, całych systemów. I tu w tym roku dojdziemy do jakiegoś miejsca, że trzeba coś zmienić. Bo chcemy mieć sukces, chcemy odnieść sukces i trzeba na tym polu coś zmienić. Bo to, co jest stare i to, co roz-, na naszych oczach od dwóch lat właściwie rozpada się to, co nigdy nie działało dobrze, więc to nie jest tak, że przyszło to, co przyszło i się posypało, tylko to było zawsze, bo system jest nieszczelny. Nie jest dla dobra rozwoju człowieka i ludzkości. W tych tematach będziemy odkrywać nowe. Ale to wszystko zależy od nas właśnie, bo to, na czym skupiasz uwagę, rośnie. Też kolejny temat na dwa tysiące dwudziesty drugi rok to jest cisza. No właśnie, cisza. Ym, widzę tendencję od właśnie od dwóch lat wyprowadzania się w ciche miejsca. Głównie pracujemy, nasza praca jest oparta głównie poprzez internet, poprzez komputer. Już kończą się te czasy, że musimy być fizycznie. I właśnie, ta cisza. Będzie ta tendencja w roku dwa tysiące dwudziestym drugim jeszcze bardziej wzrastać do wyprowadzki na wieś, do mniejszego miasta, żeby złapać tej przestrzeni i ciszy i spokoju. Tym między innymi nam pomaga paradoksalnie praca zdalna. A oczywiście wszystko ma swoje, e, zalety i wady, ale to jest taka właśnie będzie tendencja, e, wzrostowa. Kolejny temat, który też przychodzi na ten rok, to odejście starego konsumpcjonizmu. Będzie to bardziej świadomy konsumpcjonizm. Co mam na myśli? To to, że kupując coś, inwestując w coś, będziemy pod-, podchodzić do tego bardzo świadomie i bardziej przemyślanie.
Nie będzie to o, bo to chcę mieć, tylko podejdziemy do tego tak, hmm, mogę to mieć, mogę to sobie kupić, ale czy to mi służy? Czy to jest dobra opcja? I tak dalej, i tak dalej. Będziemy dokonywać bardziej świadomych wyborów. I tak jak powiedziałam wcześniej, dla każdego ten rok dwa tysiące dwudziesty drugi będzie oznaczał co innego. To wszystko zależy między innymi od drogi życia. Żeby obliczyć drogę życia, potrzeba zsumować swoją datę urodzenia, dzień, miesiąc plus rok. I z tego, co wyjdzie, na przykład trzydzieści siedem, suma z dnia urodzenia, miesiąca i roku urodzenia, to trzy i siedem daje jeden. Czyli jesteś drogą życia numer jeden. No i właśnie, i co dla jedynek? Jedynki wchodzą w siódmy rok i siódemka. To jest czas refleksji, poznawania siebie, poznanie duchowe, rozwój osobisty. Dla dwójek. Dla dwójek to jest ósmy rok. Ósemka to jest y, czas bilansów. Mogą przychodzić pieniądze, ale też mogą i odejść. To zależy, jak wykorzystywaliśmy poprzednie swoje lata. Ale to jest bardzo dobry czas, bo mogą przyjść duże pieniądze i duże zyski. Dla trójek. Dla trójek to jest rok numer dziewięć. Dziewiątka to jest zakończanie, zakończanie cyklu. Okres newralgiczny, bo trzeba cierpliwości, bo to, co ma odejść, będzie odchodziło i trzeba otworzyć się na zmiany. Dla czwórek to jest nowy, yy, nowy rozpoczęcie nowego cyklu. To jest jedynka. Czwórki mają jedynkę. I to jest nowa energia. Dużo energii, duża aktywność, dynamizm. Rozpoczynanie nowych projektów, planów. Wszystko będzie się działo szybciej, bardzo dobry czas <laughs> na rozpoczynanie nowego. Dla piątek jest to drugi rok numerologiczny. I tu wszystko tak spowolni. To będzie bardziej czas na, na swoją grupę wsparcia, na swoich przyjaciół. Starzy mogą odejść, bo na przykład już nie wspierają nas na naszej drodze życia, ale też i przychodzą nowi. Dla szóstek jest to trzeci rok. Trójka jest bardzo dobrą cyfrą. Trójka. Radość, optymizm, szczęście, twórczość, artyzm.
Praca ze słowem, odkrywanie swoich talentów twórczych, artystycznych. O tym jest trójka. Dla siódemek jest to czwarty rok. Niełatwy, nielekki. Bardziej trzeba się skupić na pracy. Też okres newralgiczny, trzeba być ostrożnym z wydatkami i... ale dobry czas na remonty. <laughs> Dla ósemek wchodzi piątka. Więc yy, ósemki wchodzi Wam piąty rok. Dużo ruchu, dużo się dzieje, duże zmiany. Otwierać się na te zmiany, bawić się, korzystać z tego dobrego czasu i dobry handel, dobry handel. I dla dziewiątek jest to rok numer sześć, czyli rodzina, spokój, harmonia i stabilizacja. To tyle na ten moment na temat roku numerologicznego numer sześć roku dwa tysiące dwudziestego drugiego. Eee, mam nadzieję, mam w planach robić kolejne aktualizacje i prognozy, jeszcze inne treści. Dziękuję za wysłuchanie. Dziękuję.